Przepis na barszcz biały. Zakwas. Pół litra letniej wody wlewamy do słoika. Dodajemy pięć łyżek mąki pełnoziarnistej, cztery liście laurowe, siedem ziaren ziela angielskiego, pięć ząbków czosnku i łyżkę majeranku. Wszystko dokładnie mieszamy drewnianą łyżką. Słoik przykrywamy gazą, przyczepiamy ją i zakwas odstawiamy w miejsce nienasłonecznione na pięć do siedmiu dni. Jeden raz dziennie zakwas mieszamy. Tak wygląda drugiego dnia. A tak siódmego. Już po pięciu dniach będzie prawdopodobnie gotowy do użycia. Jeżeli zakwas jest gotowy, możemy przygotować bulion. Do garnka wkładam trzy marchewki, pół selera, por, duży korzeń pietruszki, dwa ząbki czosnku, opaloną cebulę, natkę pietruszki, kilka suszonych grzybów, dwa liście laurowe, ziele angielskie i pieprz oraz łyżkę soli. Wszystko zalewamy dwoma litrami wody i gotujemy godzinę na małym ogniu pod przykryciem. Po ugotowaniu odcedzamy wszystkie warzywa i zostawiamy czysty bulion. Do wywaru dodaję cztery białe kiełbasy i trzydzieści deko kiełbasy wędzonej. W tym momencie możemy również dodać boczek, około dziesięć do dwudziestu deko, podsmażony wcześniej z cebulą. Wszystko gotujemy około pół godziny. Po tym czasie przygotowujemy zakwas. Wyjmujemy z niego czosnek, liście laurowe i ziele angielskie i przed wlaniem do zupy dokładnie mieszamy.
Ja dolewam cały zakwas. Dodatkowo dodaję majeranek, ząbek czosnku i łyżkę chrzanu. Wszystko gotujemy jeszcze kilka minut. Na koniec dodajemy pół szklanki zahartowanej śmietany. Zupa jest gotowa. Podajemy ją z różnymi dodatkami.